Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin. Krótka informacja, przenoszę się z Hitboxa na Twitcha. Jeśli macie tam konto, możecie tam zaobserwować moje konto na Twitch TV /RafsonGames. Okej. Co my tutaj mamy? Piękna i bestia. Muszą udać się do druidów po lekarstwo na lykantropię. No dobrze. Eleganckie przyjęcie też jest. Spoko. Pójdziemy sobie tutaj. Lecimy. Kolejne utopce. No i topielce. Okej, widzimy się za chwilę na miejscu. Żeby tutaj, wiecie, nie zajęło to zbyt długo. Okej, jesteśmy u Hierofanta. Spytajmy się go o te lekarstwo.
Tak, biały.
Przychodzę w imieniu kobiety o imieniu Carmen. Jej ukochany zmienia się nocą w wilkołaka.
Jesteś wiedźminem. Powinieneś się znać na leczeniu likantropii.
Przecież straciłem pamięć. Może kiedyś znałem sposób na przełamanie klątwy, ale teraz nie potrafię pomóc.
No tak, mówiłeś o tym. Moja starcza pamięć też zawodzi. Ale wracając do sprawy. Znam kilka sposobów na likantropię, choć żadnego nie wypróbowałem osobiście.
Myślałem o magicznym leku, może eliksirze.
Nie zdołam przyrządzić takiego leku. Może dobry alchemik potrafi. Jeśli znasz jakiegoś, to zapytaj koniecznie. Słyszałem natomiast, że w przypadku klątwy zmiany postaci pomaga koszula z blekotu.
Koszula z blekotu?
Tak, był precedens braci zamienionych w łabędzie. A może to były dzikie kaczki? Nieważne. Nazbieraj dla panienki Carmen liści blekotu. 5 powinno wystarczyć. Niech utka z nich koszulę, a jej wybrany powinien przespać w niej noc.
Dziękuję za radę.
Jest jeszcze jeden sposób, ludowy. Wstydzę się o nim opowiadać zawodowcowi, ale rzetelność tego wymaga. Podobno prawdziwa miłość pozwala przemienić bestię w człowieka.
Miłość czysta i bezwarunkowa.
Zapamiętam i tę radę.
Pamiętaj tylko o jednej rzeczy, Wiedźminie. Wilkołactwo to coś na kształt choroby, która toczy serce coraz głębiej. Zanim spróbujesz zdjąć klątwę, musisz się upewnić, że wilkołak w sercu jest nadal człowiekiem.
Dlaczego?
Inaczej nawet odczarowany będzie mordował ludzi i pozostanie jedynie potworem.
Rozumiem. Postaram się odkryć tożsamość wilkołaka.
Tak, Biały Wilku?
Bywaj.
Okej. Mam nazbierać blekotu. Ile mam tego blekotu? Sprawdzę. Dwie liście blekotu, okej. Gdzieś tutaj blisko powinien być blekot. No właśnie. Mamy tutaj blekot. Trzeci już, ten blekot. Kolejny blekot powinien być gdzieś dalej. Tylko nie wiadomo, w którą stronę pójść. Tu ogrod też się sprzyda. Biały mit też zresztą. Idziemy szukać blekotu. Tutaj są wilki. Trzeba je zajebać, nie? Grupowo oczywiście. Patrzcie tu, skurwysyny. Ładnie, brawo. Brak miejsca w ekwipunku. Niedobrze. Zawsze mam brak miejsca. Szukamy blekotu dalej. Jest blekot tutaj. Trzeba uważać na te stwory, które tutaj będą. Zapiszę grę na wszelki wypadek.
Okej. Idziemy dalej. Czwarty blekot. No i został nam jeszcze ostatni blekot. Jest tam blekot ostatni. Zajebiście. No to połowę misji mamy wykonaną, nie? Worew. Kim ty kurwa jesteś, Worew? Czy to ty jesteś tym wilkołakiem? Który napada na ludzi? Chyba tak. Tak, to jest wilkołak. Trzeba na niego uważać. Mamy już 5 liści blekotu. Teraz co? Wskaż na mapie. Aha, przystań, okej. Nie pójdziemy tą stroną, no bo wiecie, wilk duży i tak dalej, i tak dalej. Dwie czułki zostały do rozstawienia. Nie zbliżaj się, Worew, nie zbliżaj się. Błagam. Idziemy tutaj. Jakieś kolejne ciało. Co w nim znajdziemy? A rybę. Tutaj gruszkę mamy. Niepotrzebne mi do niczego. A szkoda. Niepotrzebne mi dlatego, że nie mam miejsca w ekwipunku. Gdyby było tak samo jak w Wiedźminie, Trójce oczywiście, oraz w Skyrimie, no to wtedy by było zajebiście, a tak to, wiecie, chujnia straszna. Chodzi mi o limit takich, wiecie, rzeczy w ekwipunku, jak w Skyrimie, nie? Że jak w Skyrimie jest 300 do 300 iluś tam kilogramów, nie? No to wtedy postać wolno chodzi. A tutaj czegoś takiego nie ma. Szkoda.
No, trzeba tutaj uważać na tą grupkę. Okej, jesteśmy w mieście. W zimie. Coś tutaj będziemy mieli w beczce. A, chuja, nic. A tutaj? Też nic. Szkoda. A tutaj? Pochodnia. Ciężko. No dobra. Pójdziemy sobie w stronę Wyzimy Klasztornej. Spróbujmy tutaj wykonać kolejne misje. Pójdziemy sobie
Zaschło mi w gardle.
do Wyzimy Handlowej po to, żeby wykonać questa związanego z kośćmi. Poziom zawodowiec. Beczka. A, nic ciekawego. Zapiszę grę na wszelki wypadek. Może Shiny coś będzie mieć dla nas. O, nie ma babki. Okej. Co tu się odjebało? Okej, weźmy to wszystko. Pamiętnik babuni. Rybę nie mogę wziąć. Tego też nie mogę wziąć. Kredens. Dobra. Wchodzimy na górę. No i mamy shiny.
Geralt? Wszystko w porządku?
Bywaj.
Aha, nic więcej nie ma dla nas. Szkoda. Weźmy to wszystko. O! Ballady Mecydyna Sądowa. O, proszę bardzo. Mamy to. Nalewka babuni.
Przedmioty fabularne. O! Sprzeda nam się. Bursztyn tutaj nie za bardzo. Przenieść to tutaj. Okej. Wyjeb tutaj. Jak to? Jak brak miejsca? Nie bierz tego, please. Weź to. Aha, to już przeczytałem, okej. Medycyna sądowa. Tutaj możecie sobie przeczytać. Okej, fajnie. Dobra. Wszystko jest, wszystko jest. Weźmy wino. No to co, to wychodzimy stąd. Oreny, fajnie. Okej. Pójdziemy sobie do Wyzimy handlowej. Widzimy się za chwilę. Okej, pójdziemy sobie do Carmen. Jest Carmen.
Witaj, Wiedźminie. Wróciłeś z bagien szczęśliwie.
Hierofant poradził mi, jak usunąć likantropię. Muszę jednak wiedzieć, kim jest twój ukochany.
Nic z tego. Nie zdradzę ci tożsamości mojego ukochanego. Wolę już, żeby był wilkołakiem.
Miejmy nadzieję, że twoja lojalność go nie zgubi.
Okej. Muszę poczekać na rozwój wydarzeń. Spoko. Może wejść, wyjść? Nie wiem. Kolejną czujkę muszę tutaj wsadzić. To idziemy. Chyba mam wszystkie tutaj moce, nie? Chyba tak. Aha, cool. Trzeba go zajebać. Chodź tu. O ty skurwielu, ale ty jesteś mocny. Już ciebie nie ma. Weź to wszystko. No gdzieś tutaj muszę wsadzić czujkę.
Może jak pójdę w stronę cmentarza, no to wtedy może tam będzie jakaś czujka, nie? No i mamy czujkę. No i kula. Trzeba uważać. Kule, same okej. Antygrawejry są. Chwileczkę, czy ja tutaj muszę zajebać te kule? Czy mam misję z kulami? Sprawdzę jeszcze. Okej, spoko. Zbieramy to wszystko. Wronie oko, jaskółcze ciele. Okej, mamy kolejnego kula. A no niestety muszę korzystać z poradnika. Dlatego, że nie wiem co i jak, nie? Jakie są misje poboczne. No cóż. O, nawet plaster miodu jest. Fajnie. Gdzieś tutaj muszę rozstawić czujkę. Mamy rzeźbę. Może tutaj muszę postawić tą czujkę. No nie wiadomo. Kolejny driver. Świetnie. Jeszcze jedna czujka. Pewnie gdzieś w zimie klasztornej chyba. Albo w handlowej. Jestem już pewny. Mylą mi się pojęcia niestety, no cóż. Aha. Grupa kuli. Spoko. Dobra, jeden już zdechł. Nie no, szybkie się tutaj nie nadaje, no. Styl mocny się nada. Lub jak to woli, styl silny. Świetnie. No wyjmij ten miecz. Halo. O, ten jest mocniejszy. On chce je przyzwać, czy co? Bo ja już nie wiem. Już zdechł. Bardzo szybko. Dobra, mamy jakąś czaszkę, świetnie. Kolejny kul. Jakaś siłka jest.
Białe róże. Co by tutaj wyrzucić? No to wyrzuć. No co mi to? Okej. Wejście do krypty. Zimiejka. Mamy kolejnego Graveira do zabicia. Ktoś wyskoczy na mój ryj. Dobra, lecisz na niego. Całkiem ładnie nam poszło. Okej, lecimy. Ile mam już krwi kula? Sprawdzę. Ekwipunek. Krwi kula już mamy wystarczająco dużo. 45 flakoników. Okej. Kolejny kul, fajnie. Dobra, idziemy. Spierdalajmy stąd. Okej. Źródło. Jedna czujka została. Eleganckie przyjęcie. Spoko. Pójdziemy może do Kalksteina. Ciekawe, co on ma dla nas. O proszę, mamy tutaj drzwi do domu dentysty. Wcześniej to był dom Raymonda. Dziwne.
Tutaj mi się nic nie zmieści, szkoda. Kufer. Krzesiwo tylko. No i mamy gościa. Popytajmy się go.
Witaj, białowłosy.
No witaj.
Witaj, krasnoludzie.
Ząbki nie bolą? A, nie przedstawiłem się. Szmarc Zachin, z zawodu dentysta.
Geralt z Rivii, jestem wiedźminem. Mam immunitet na próchnicę.
A, no tak, jasne, <laughs> Wiedźminem. Wiedźmini zabijają potwory, tak?
Generalnie tak. Dentystów z rzadka.
Bo ja kolekcjonerem jestem. Zęby zbieram.
Szukasz jakichś zębów do kolekcji?
Ach, tak, oczywiście. Im ciekawszy i trudniej dostępny okaz, tym lepiej. Płacę złotem, prawdziwym.
Poszukam dla ciebie zębów.
Dziękuję. Pamiętaj, nie muszą to być zęby potworów. Ważne, by były unikalne i miały swoją historię.
Aha, spoko. Krasnoludzki dentysta skupuje zęby potworów.
Zainteresują cię pewnie kły Fledera.
Fledery! Bardzo, bardzo interesujące. Czy wiesz, że mają w zębach takie kanaliki do wysysywania krwi? Ech, jesteś wiedźminem. Pewnie wiesz. Oto twoje 100 orenów.
Zajebiście. Na pewno mogę jeszcze znaleźć jakieś eksponaty do kolekcji dentysty.
W czym?
Znalazłem kły jakiejś bestii. Może cię zainteresują.
Mam już takie. <laughs> Cholerny katar. Chciałbym się go pozbyć. Kiedyś zacisnąłem klientowi obcęgi na języku przez potężne kichnięcie. Śliska sprawa. 25 orenów. Więcej nie dam.
Szkoda. Nowy poziom, fajnie.
W czym?
Ludzie nie mają o tobie zbyt dobrej opinii.
O, tak, tak. Dopóki ich ząb nie boli, szydzą. Ale potem każdy przychodzi i o pomoc prosi.
Sami nie wyrywają?
Ze szczerbatymi nie gadam. Zawsze oplują.
Aha, spoko.
Bywaj.
Póki ząb ci nie trzaśnie.
Aha, bardzo śmieszne. 50 orenów. Fajnie. A to co to jest? Sodeński trójniak. Aha.
Może coś wyrzucimy, nie wiem, na przykład to. Weźmiemy sobie to. Kolejna szafa. Ryba. Nie pasuje nam. Oreny, fajnie. Zawsze coś. Okej. Idziemy na dół. Czy coś jeszcze nam zostało? Jakieś eksponaty do kolekcji dentysty. Słabo. A właśnie, miałem tutaj pójść w stronę ogniska. Dobra, mamy nowe talenty. Prawny Wiedźmin. Świetnie. O! Dużo talentów. Bardzo dużo talentów. Okej, co by tutaj wybrać? Wezmę to. To. No i tyle, nic więcej, szkoda. Coś jeszcze. O! Czy ja wypiłem mutagen? Wezmę też to. Aha, tutaj są mutageny. Okej, dobrze wiedzieć. Dobra, mam nadzieję, że to wystarczy. Rozpocznij medytację. Sprawdzę, która jest godzina. O, już prawie dochodzimy do końca live'a, niestety. No dobrze. No to w takim razie zakończę tutaj odcinek. Zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Wiedźmin już za tydzień. W następnym odcinku będziemy sobie polować na bestie, na stwory i tak dalej, i tak dalej.